Siemanko, z tej strony Adi, witam na swoim kanale. Dzisiaj pokażę Wam bardzo unikatowy, streetowy trik, którego w sumie sam nauczyłem się dopiero kilka miesięcy temu. No dlatego w sumie, że wcześniej <laughs> nigdy czegoś takiego nie widziałem. Ale zanim przejdziemy do poszczególnych etapów nauki, to warto by Wam pokazać, o co w ogóle chodzi i rozwiać wątpliwości i odpowiedzieć na prawie zawsze zadawane pytanie, czy coś takiego da radę w ogóle wykonać w prawdziwym, w prawdziwym meczu. Macie tutaj duńskiego zawodnika z najwyższej ligi futsalowej, Briana Mengela, który pokusił się o wykonanie tej sztuczki w trakcie ligowego meczu. Można, można. A więc możemy przejść do części praktycznej. E, naukę podzielimy sobie na trzy etapy. W pierwszym etapie ogarniemy sobie część koordynacyjną i nauczymy ciało nowego ruchu. Zatrzymujemy piłkę palcami naszą mocniejszą nogą od zewnętrznej strony słabszej nogi, następnie przesuwamy piłkę do przodu pod lekkim skosem i wykonujemy stepovera drugą nogą. Jest to łatwiejszy wariant tej sztuczki, który można z powodzeniem umieścić w swoim trikowym arsenale, ale jeżeli chcecie opanować ten zwód tak jak trzeba, to oglądajcie dalej. W drugim etapie uczymy się jednoczesnego wysunięcia piłki z podskokiem. Warto zrobić to w taki sposób, jak widzicie na filmie. Na początku możecie mieć problemy z tym, żeby w ogóle wyskoczyć przy jednoczesnym wysunięciu piłki palcami z takiej pozycji, dlatego warto katować pierwszy etap do momentu, aż ten trik będzie Wam wychodził dziesięć razy na dziesięć prób. W trzecim etapie do wyskoku dokładamy szybkiego stepovera drugą nogą. Piłkę musimy wysunąć w stronę nogi, którą będziemy robili stepovera, w moim przypadku jest to lewa. W przeciwnym wypadku nie będziemy w stanie go wykonać albo będziemy wskakiwać na piłkę, co może skończyć się niefajnie.
Ruchu nie przeszkadzaj, nie możesz trochę dalej się przejść. Idź sobie trochę dalej.
Tyle na dziś. Jeżeli materiał się podoba, zachęcam do zostawienia łapki w górę. Od poniedziałku boiska znów będą otwarte, także jest to dobry czas, żeby powoli zacząć sobie wracać do formy, uczyć się nowych rzeczy, na przykład tego triku. No a przede wszystkim na nowo zacząć się cieszyć grą. Owocnych treningów, wszystkiego dobrego, trzymajcie się, do zobaczenia.